We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
E, mam czujnik ruchu, paranormalne zdarzenie.
Whiteboard for help.
I nic więcej. Dobra.
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
A, niestety, bo zapomnieliśmy. Cholera.
Hello? Ghost? Hello? Hello, ghost?
Poczułem się jak w filmie Piątku trzynastym.
Hello?
Ale się wystraszyłam tego gówna.
Hello, ghost? Speak to me. Are you here?
Prąd włączony.
Hello? Give me a sign.
No w ogóle. Mówisz?
Ghost, are you here? O, ogórki!
Gdzie ogórki?
No tu są, patrz.
Pokaż.
I brzoskwinki.
O kur...
Ty, ale patrz jak...
Hunt!
O kurwa, zginiemy. Zamykaj. Chodź i zamykaj.
Miło było.
Mam pokój ducha.
Mamy ducha!
Sześć. Na górze.
A powiedz...
Zobaczymy, jak sobie poradzą beze mnie. Ach, jak Bleifox skończyłeś z tymi dwiema dziewojami. Ale jaja.
Dobra, jak mnie słyszycie, czy mnie nie słyszycie, nie wiem. E, na zdjęciach e, złapało fingerprintsy, więc mamy odciski palców. E, pff, na górze mówię, że temperatura jest mała, więc może być minusowa.
Eee, aparat mi już niepotrzebny. E, Event Ghost, no widziałam, jak zabija Rosie, ale dobra, no nie zaliczyło. I sensor. Teraz najgorsze jest to, bo ja nie wiem, który to twój po ten pokój. Będziesz musiał mi, nie wiem, czy jesteś Bleifox, daj znać, e, pokazać, który to pokój był mniej więcej.
No niestety, duch nas ograł.
Dobra, jedziemy, widzowie.
Otóż to.
Juhu!
O, jedzie bez nas.
No, powiedziałem jej.
No.
I zrobione, a co?
Krucyfiks, czytnik E M F i zdjęcie ducha.
Bleifox aktywowany jest kodem.
Co?
Mogę wpisać kod już?
Nic.
Możesz, możesz.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzicie? Działa.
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 Dobra, gdzie jest? Gdzie jest?
Na dole. Pod schodami.
Tu, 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 tu. Ty, co to jest? Szklanka.
O lol.
Ale śmiesznie.
Open the door. Give me a sign. On. Are you here? Are you here?
What does the fox say?
Nie wiem, dlaczego wydaje mi się, że jest tutaj, nie? Tak, on jest tu, ty.
Ale że kuchnia? Znowu?
Łazienka.
A.
Poprosiłam go, żeby światło zapalił, patrz.
O!
Co zamykasz drzwi? A mnie. Masz.
Ty, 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 ty.
A kość mamy?
Nie.
Jeszcze nie. Mamy miejsce ducha.
Ktoś ma y, aparat?
Dobra. Ja mam.
Ja mam.
No to tam jest laleczka.
Trzeba dokupić jeszcze jeden aparat, żeby się śmiała.
Już.
Podejrzewam, że kość się mogła nie wygenerować tam, gdzie trzeba.
Znowu.
A jesteś całą górę przyszłeś?
No.
Ciekawi mnie tylko, co to robi ta szklanka, nie?
Napisał!
Napisał?
LOL. Latająca szklanka.
Latająca szklanka, szklanka latająca.
Nawet, nawet nic E M F nie wykry... O, cztery E M F-a. Blisko, blisko. Przy kiblu się bawi. O, on powiedział.
A kiedy... O! A kiedy Bleifoxa nie było, to się nie odzywał.
Ja coś czuję, że on na niego poluje.
Ty, gdzie jest jeszcze jeden E M F?
Ej, bo to piątka jest.
Jest piątka?
No.
Oni...
Kości nie szukamy, co nie?
Nie ma, wiesz?
Jesteście gotowi do odjazdu?
Yes, of course.
Jest. Duchy może. Tu.
Gotowi na wszystko, zawsze i wszędzie. Lunka złamie kark zawsze i wszędzie.
Co?
Nie wiem.
Hello, motherfucker.
E, idźcie naprzód, w prawo, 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 pra, nie to, nie to drugie.
Chcesz, chcesz na krótkofalówce?
Pra, prawo. E, e, idź, idź Rosy dalej. W prawo. Prawo. I jeszcze jedno prawo.
Give me a sign. Give me a sign, please.
O, sześć stopni, chyba kuchnia.
Czy to?
pięć, o, poniżej sześciu stopni, cztery stopnie.
Are you here?
Co, trzy stopnie. O, zero. Tu jest.
Czy jest mroźne?
Play with...
Pójdziemy sobie. O. Hunt! Ciekawe, czy coś zginie.
A few moments later.
Eee, Rose nie. Ale nie wiem
Hello? Ghost? Can you hear me? Hello? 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 Ghost? Odpowiedział.
Ile tam jest na tym? Pięć chyba.
Trzy. Mroźne temperatury. Mroźne temperatury i to jest Rosji. Mroźne temperatury i Spirit Box.
Ja stawiam na demona, nie wiem czy...
Mamy orba. Widziałem orba. Dobra.
Mara.
No, Mara.
Czyli w sumie jak zaznacz- zaświecimy wszystko, to on nie powinien nas tak atakować. No dobra.
Tylko pytanie, czy robimy kość, bo nie mieliśmy kości.
Nie, nie ma. Przeszukałam cały dom.
Dobra. To spadamy.
Welcome back. I've prepared some jobs for you. And get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Krucyfiks, zdarzenie paranormalne i zdjęcie ducha. Nie będzie łatwo.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Biorę kruca.
Towards the divider. In a hurry. I managed to get a copy of the key.
Betty!
Yy, znowu jest generator prądu pod schodami.
Betty! Betty! Hello, Betty!
Włączyłam.
Betty, hello!
Masz kość?
Give me a sign.
Miałeś kość?
Nie jeszcze. Już mam.
Dobra.
Give me a sign. Open the door. Tu chyba będzie, wiesz? Pokoju zobacz. Tu.
Dużo mi to mówi, wiesz?
To.
Na górze. A to jest ciepło, to jest dziesięć stopni. O, sześć, dobra. trzy, dobra, dobra.
Mówiłam. Że mi czupa, to mi nie wierzycie.
Przyszłam.
Tak. Ewentualnie drugą tu można dać. Tu.
Gitara się ma.
Daj mi...
Odciski.
Co?
Na drzwiach odciski.
Na drzwiach?
Jakbyś mógł zrobić zdjęcie albo ktoś.
Halo? Spadam z tego domu.
Co my mamy w ogóle?
Odciski palców, spirit box i pismo ducha. Spirit. Kości nie będziemy szukać, bo to jest duch, który chodzi po podłodze.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.